Hej, cześć, siemanko, z tej strony MroQu, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Za mną oczywiście jest Caravan Town. Chciałem po prostu skrócić podróż, ponieważ chciałbym, żeby ten odcinek był poświęcony głównie Caravan Town. A wy, jeżeli nie zasubskrybowaliście tego kanału, to zapraszam, by żaden film was nie ominął. W ostatnim odcinku troszeczkę skupiliśmy się na biopaliwie, więc jeżeli nie widziałeś odcinka, to wpadnij. A jak widzicie, troszeczkę tego biopaliwa ogarnąłem sobie. No i troszeczkę miodu w taki sposób dostaliśmy się, no bo zobaczcie na falę, w zupełnie przeciwnym kierunku. Generalnie wiem, że tak widzicie właśnie dokładnie, jest tutaj skrzekacz biały, jak dobrze pamiętam. Troszeczkę się właśnie przygotowałem na wyprawę tutaj. Mam nadzieję, że wszystko mi starczy, jak nie, no to będę sobie dorabiać. Skupmy się na zbieraniu tych rzeczy. No i tutaj mamy części do, ładowa- e, do ładowania baterii i w sumie to będzie się nam tutaj wyświetlało. Dobra. No i teraz mamy kolejne Caravan Town jako notatki. To jest mewa. Ale coś nie widzę tego skrzekacza. Gdzieś on pewnie nadlatuje, już mnie pewnie zauważył. No i wiem, wiem, że tutaj są pszczoły, dlatego zebrałem oczywiście siatkę. No i naszym zadaniem będzie posprawdzać każde, właśnie widzicie, biopaliwo, deski, posprawdzać wszystkie takie zakamarki, takie właśnie pomieszczenia. No i tutaj musimy podnieść, zalać tą studnię wodą. O, biopaliwo. Biopaliwo ja chętnie przygarnę. No, tutaj jest ta rurka, zaraz do niej dojdziemy. I tu mamy pierwszą notatkę, tylko teraz tak, gdzie jest ten typ, gdzie jest ten ptak? Nie mam żadnego pojęcia.
Deto's scientific classified. Ma says I should remember what I think of this thing, so I'm right. Caravan Town is a rock sticking out from the water. It has good land for tourists place to live. They can fish, grow vegetables. The only downside are the people, but they are really friendly. We came here on a half tourist they let us stay because Ma is smart and the car is good. They say it's but I'll show them. The problem is the water is rising. What if we just take away the water?
Mhm. I tutaj poznajemy historię małego chłopca, który właśnie był, interesował się naukowymi sprawami. Ma, miał na, ma na imię Deta, jak dobrze pamiętam. Mm, Deta. I właśnie chciałby być naukowcem, pozbyć się tej wody, która jest wśród tutaj nas. O! I to się przyda, maść z pnącza, bo nie ukrywam, że już mi się kończyła, jak robiłem pozostałe rzeczy, no bo też zrobiłem sobie butlę z tlenem oraz płetwy, żeby było nam łatwiej um, nurkować, bo będziemy później nurkować. Dobra, tu mamy rurę, to już możemy tą rurę...
mniej więcej ogarnąć i ona będzie gdzieś coś takiego. Zaraz zobaczymy. Moim zdaniem w rafcie powinna być możliwość spania gdziekolwiek. Nie wiem, co wy o tym myślicie, możecie podzielić się w komentarzach, ale ja uważam, że właśnie powinno być coś takiego, że na przykład jest jakieś łóżko i możesz na przykład w tym łóżku spać. Niekoniecznie, żeby po prostu zawsze musiało być to na tratwie. Byłoby to moim zdaniem fajne. Dobra, i teraz tak, tutaj mamy kolejną notatkę i obstawiam, że on teraz już jest ten ptak blisko nas, więc na sto procent nas teraz atakuje.
Scientific journal. Top, top secret. Sanjay says the water pump idea doesn't work because there isn't enough space in the well for all the water. Also, the neighbors complain about getting salt in their cups. They complain because they have no patience for science. I asked Pa why we can't fly to another planet without all this water. Pa just laughed. But Sanjay showed me some pictures that gave me a great idea though. Good man, Sanjay.
Okej, czyli tutaj chłopaki próbowali ogarnąć to coś z tą wodą. No i właśnie o tym mówię, no jest ciemno, wy teraz nie będziecie pewnie zbytnio widzieć. Postaram się to wam w montażu podjaśnić. I teraz tak, jeżeli dam tak, czyli delikatnie trzeba by było ją przesunąć w tą stronę, a tak delikatnie, za bardzo nie. I teraz? Super, i woda wtedy idzie tutaj, tylko właśnie chodzi o to, że ta woda ma iść, staniemy tak i niech ona będzie tak, powinno być ok. Musimy teraz to sprawdzić, czekajcie, e, to było tutaj. Kurde, nie widziałem, ale chyba wleciało wszystko. Jeszcze możemy tak delikatnie tę rurę przestawić w taki sposób. E, jak już właśnie zapełniliśmy wodą tutaj studnię, to możemy wyciągnąć część do linki. Trzeba ustawić tutaj w taki sposób rury, żeby było z łatwością, tylko tutaj macie, o właśnie, tak, żeby tutaj, najlepiej, żeby ona była delikatnie przechylona i tutaj była w taki sposób, wtedy wam się zapełnia. Dobra, jesteśmy teraz po tej stronie i ja się nadal dziwię, że ten ptak po prostu jeszcze nie zaatakował. Ale jak to się mówi, lepiej nie wywoływać wilka z lasu. O, widzicie, ten ptak jest tam. On kręci się obok tamtej jednej części zazwyczaj. Może dlatego ciężko jest go spotkać. Mm. Idziemy jeszcze wyżej. Jeszcze mnie ten skrzekacz nie zauważył. Ja nie mogę. I tutaj, jak dobrze pamiętam, jest gdzieś notatka kolejna. I znowu się robi noc. A dobra. Ja oszczędzam tą latarkę, bo chciałbym, że tą latarkę dopiero kiedy... Tutaj ja w ogóle byłem? Tak. Chciałbym tą latarkę dopiero wtedy ogarnąć, kiedy po prostu e, no będziemy w jakichś ważnych punktach. Dobra, i tu mamy kolejną notatkę.
Ma says we have to go. Ma is getting sicker and that strange man Olof from the islands. I saw them rounding up all the hyenas in cages. Sanjay is helping separate the rafts from the rocks. I asked Doctor Hendrik about Ma. He looks sick too. Told me to look for the And Olof. Sanjay says he's scared of him. So
Czyli zobaczcie, mamy kolejną wzmiankę na temat Olofa. I spokojnie, te notatki się tutaj... Dojdziemy do tych notatek. Ja też na początku się trochę przeraziłem, że idę po kolei, a tak naprawdę nie idę po kolei. Okej, no i jesteśmy z powrotem. Gdzieś tutaj się zatrzymaliśmy. Tutaj byliśmy do góry ogarnąć te kable. E, wyczyściliśmy sobie ekwipunek, e, więc możemy działać dalej. I tutaj jest takie, można powiedzieć, miasteczko. Jeszcze tego ptaka nie pokonałem, ale to za chwileczkę się, kurczę, sam tutaj z... Tu myślałem, że coś jest. Za chwileczkę sam pewnie tutaj przyleci i będzie chciał tak naprawdę e, stoczyć ze mną pojedynek. Oczywiście wiadomo, że e, on nie ma żadnych szans. No i mamy tylko jedną notatkę.
As one, the raft towns of Indonesia. The flooding of Jakarta has led to escaping locals creating interconnected rafts as they make their way to land. We just make do, said Putri Reyes, one of the earlier adopters of these raft towns, when inquired by one of our reporters about their living conditions. Drifting largely on sea currents, they appear to be growing at a steady rate, raising considerable concerns with coastal authorities. A maritime hazard in the making, the foreign minister stated this morning in a public address. Despite these concerns, many believe raft towns could very well be a viable alternative. Recent rumors surrounding the construction of sanctuary towers in the southern hemisphere has only increased tensions. We sought a comment from the local government.
Okej. I znowu mamy tutaj informację o żeglowaniu razem, jako e, informację na temat właśnie no miast po prostu, które są e, miasta na wodzie, inne rzeczy. I teraz tak, słuchajcie, tutaj mamy kolejną niby notatkę, że patrzcie, tu jest tak, tu jest tak i tu jest tak dalej. To się wszystko... No tak jak myślałem, czyli będę mieć pojedynek z ptakiem. Okej.
Dobra, mamy. I teraz zobaczcie, to jest taki, można powiedzieć, jeden z bossów. Tylko ja bym chętnie głowę podniósł, nie? Kochani. Eee, wyrzućmy ten kamień. O, no przecież to musi być trofeum. Dobra, odłożę sobie to na miejsce i lecimy dalej z fabułką. Dobra, tak tutaj jak biegłem, zauważyłem, że jeszcze w tym miejscu nie byliśmy, więc możemy tutaj ładnie się udać i zbierać dalsze rzeczy. I tu jeszcze coś mamy. Pytanie, czy to jest część fabularna? Tutaj jest tak, dobrze, że tu przyszliśmy kable oraz zobaczcie troszeczkę rzeczy. No właśnie, i teraz zobaczcie, w takich miejscach powinny być możliwość przenocowania. Ja wiem, że ta gra już została skończona, jeżeli chodzi o to, że już została wydana pełna wersja tej gry, ale błagam twórcy, dodajcie taką możliwość, bo ja uważam, że ona byłaby fajna, że właśnie możecie w niek- nie, nie może nie we wszystkich, ale w niektórych miejscach byście mogli po prostu normalnie mo- mieć możliwość położenia się spać. I to by było, myślę, bardzo ciekawe rozwiązanie. No i dobra, idziemy teraz tutaj na ten taki półwysep. Tutaj mamy majora, burmistrza, aczkolwiek, a tam będziemy musieli się też dostać. Tam mamy miód i kolejne warstwy, ale na razie interesuje nas tutaj, ponieważ tu mamy kolejną notatkę.
Why do you why do you think I, Lofty External, left that corrupt city? Because they refused to regular working class folk on board. I was appalled. Why should the elite get to escape the apocalypse? They should be forced to share their luxury. Who should force them? That's right! The greatest rafters in this new southern sea! You! Take Tangaroa! Take back your future!
Okej, dobra, czyli mamy tutaj wzmiankę o Olafie, który chce dostać się do Tangaroa, czyli następnej lokacji, która jest od razu później. I teraz tak, tutaj mamy trz-, wymagane trzy linki, a my mamy ich trzy części do ładowarki, części linki. Okej, mamy jedną. A tutaj jeszcze coś było? Mm, nie, dobra. Możemy się udać dalej. Mam nadzieję, że będziemy lepiej słychać, bo trochę mikrofon ustawiłem inaczej. Czy ja słyszałem tutaj świnkę? Tam. Dobra, i tutaj mamy coś takiego. I znowu się robi noc. Niedobrze. Dobra, czyli tutaj się dostaniemy dopiero potem, kiedy będziemy mieć linkę. Dobra, ogólnie ja stwierdziłem, że pójdziemy od tej strony, od tej dolnej. Staram się jakoś mniej łapać kontaktu z wodą, ponieważ e, w tej wodzie możecie spotkać e, pufferfisha. I tu mamy kolejną notatkę. Właśnie dlatego chciałem tutaj się dostać.
I need Sanjay. I think I'm drowning. Detto put together a diving suit using a bike and an old diving helmet. Detto put weights in it to go down, but he put in too much. Now if I leave, then no one will pump air to Detto using the bike. If I'm thrown in jail, this is proof I'm innocent. Detto Scientific Journal, Underwater Caches. Sanjay ran off crying as soon as they dragged me out. Very unprofessional. There's lots of debris underwater. I couldn't get anyone out. So Pa forbade me from doing any more experiments. I think it's just him because we were sick. Doctor Henry said she'll be okay. So it's okay.
Okej, czyli zobaczcie, e, tutaj mamy kolejną z notatek, tu jeszcze będzie wcześniej kolejna. I właśnie dlatego potrzebujemy teraz strój do nurkowania. Ogólnie e, można to przepłynąć normalnie bez stroju, aczkolwiek jest dużo trudniej, a ja stwierdziłem, że zrobimy tak. I teraz, żeby było łatwiej, ja nie skupiam się na tym, żeby wydobywać jakieś rzeczy, tylko skupiam się na fabule. Czyli takie odpadki to ja będę olewać, ponieważ mm, nie chciałbym trafić, o właśnie, na pufferfisha, ale jednego pufferfisha chciałbym wyeliminować, bo mi się przyda.
Tylko trzeba uważać, bo tutaj jest ich pełno, żeby zaraz nie trafić na drugiego. Mało tego, pufferfish uwielbia udawać, że na przykład nie żyje, żeby potem zaatakować ciebie znowu. Dobra. Idziemy dalej, w sensie płyniemy dalej. I tutaj macie takie baniaki ogólnie, jeżeli ktoś właśnie nie ma z tlenem, żeby tutaj sobie zapełnić. Ale ja płynę dalej, e, obserwując, czy nie ma tutaj pufferfisha, bo no byłoby nie za ciekawe, gdyby on nagle wybuchł. Zwłaszcza, że jego... No właśnie. Zwłaszcza, że jego e, rzeczy, czyli nie głowa, tylko e, jego wybuchowa maść jest nam, będzie nam potrzebna nawet tutaj w fabule, więc dlatego twórcy umieścili ją też w takim miejscu. E, starajcie się w takich miejscach uważać, bo często może ci wam wpłynąć i nawet wy tego nie zauważycie. Dobra, tego pana nie, ja już myślałem, że ominiemy. Aczkolwiek ominięcie go byłoby... O, jest metal. Dobra, to może metal wydobędziemy szybko, póki mamy hak, ale to tylko tak jak zauważymy, nie będziemy się jakoś za bardzo rozglądać, bo to nie ma sensu. Płyniemy dalej. Tutaj jeszcze szybko zapełnimy sobie tlen. Dobra, i, i płyniemy dalej. To jest miedź? Nie, to jest jakieś... Tam jest miedź. Dobra, miedź weźmiemy też. Ja się teraz boję odwrócić, a tam za mną pufferfish, nie? Nie ma go? Nie ma go, dobra. O, jest tutaj. Dobra, tutaj jest jakiś metal. Tam jest metal. O! Dobra, to odpadki nie biorę, ale ten metal wezmę, bo przyda się. Uwaga! Dobra, bo jakbyście byli jeszcze w jego pobliżu, kiedy on właśnie tak się na... na prom... Ja nie, nie pamiętam, jak to się mówi. To się on się tak napełnia. Dobra, dobra, dobra. Trzeba płynąć w dół. I teraz trochę głupio zrobiłem, bo on mnie zauważy, ten pufferfish. Ale spokojnie, zrobimy tak. I on tu wpłynie, pufferfish, co?
Dobra. I tu mamy pierwszą taką klucz do laboratorium, część. I macie... E, zaraz to podniesiemy. Mamy wykrywacz do metalu, jak dobrze zauważyłem. Zaraz zobaczymy. Tak, mamy projekt wykrywacza do metalu i też zrobimy z tego odcinek, bo to jest coś fajnego. Dobra, a więc odłożyłem sobie wszystkie rzeczy. Mamy wybuchowy proszek, bo później będzie on nam potrzebny. I teraz tak, tutaj, jak widzicie, jest, yy, są schody. Możecie tutaj zejść drabinką. I jak dobrze pamiętam, to tutaj jest, yy, właśnie prze-, możemy się przedostać na tamtą stronę. Aczkolwiek... Dobra, tam niżej jest krata, do której później pójdziemy. Eee, dobra. A my, a naszym celem jest aktualnie to miejsce. I tu mamy kolejną notatkę. Trzeba tutaj zejść.
Lento Scientific Journal, Monster Investigation. There's a stranger in town called Olaf something. Pa keeps calling us monsters. New kids in town. But at night I got Sanjay to help me sneak onto the stranger's ship. Thought maybe he had some answer for Pa, but Olaf's room was just filled with cages. Cages with dead plants. He very much like me. They were so active. Sanjay found notes talking about feeding and training them into his personal army. Sanjay thinks Olaf might be a bad guy. I think I agree.
Okej, tutaj macie tą notatkę, bo nie mogłem zlokalizować notatki wcześniej. Eee, więc możecie sobie przeczytać. Jak widzicie, właśnie nurkowanie było potrzebne, bo mamy dwie linki, a potrzebujemy trzy linki. Tutaj, jak widzicie, macie kraty, różne rzeczy, więc możecie się na takie rzeczy, w sensie takie miejsca bez problemu dostawać. One są bardzo ciekawe i ważne i kluczowe, dlatego korzystajcie. Hmm, Chciałbym się tutaj tak fajnie, albo tak się dostaniemy. Tylko że chyba tutaj jest ten typ domu, który nic nie ma. Dobra. Mm, bo chciałbym się tutaj dostać. Czyli tutaj się dostaniemy dopiero jak będziemy mieć linkę. I tam też się dostaniemy, jak będziemy mieć linkę. Czyli naszym celem jest teraz aktualnie to miejsce. I mamy siatkę. I zbieramy sobie te pszczoły. Więcej ul będziemy mieć.
Pięknie, udało mi się. I teraz zbieramy te plastry, bo też się przydadzą. Mamy tutaj, jak widzicie, kuskę. Więc teraz, jeżeli chodzi o aktualną, aktualnie notatki, to mamy coś takiego. Więc myślę, że idziemy w miarę po kolei. Aczkolwiek te notatki, to co mi wiadomo, to są porozrzucane. Tutaj mamy jakiegoś e, rzemieślnika? Może, nie wiem. A tutaj mamy notatkę? Nie, ale tutaj jakieś miejsce. Dobra, mamy maść z pnącza. Tam jest chyba krata? Nie. Tam notatki nie widzę, to idziemy dalej. I właśnie po to nam był potrzebny ten proszek. Tutaj mamy kolejną notatkę.
Daniel's experimental book, Attempt seven hundred and ninety. Pa helped me weld the copper together, and Sanjay borrowed some fireworks to get it started. I had to apologize to everyone for that. I don't get it. It was just a test. What an overreaction. You would have taken my tools if Sanjay hadn't helped me put out the fire. Yeah, good helpers.
Ok, czyli widzicie, notatki są po kolei. Teraz mamy wszystkie tutaj po kolei. Tutaj nie wiem, czy coś będzie. Zobaczymy. I możemy odpalić urządzenie. Dobra, e, tylko najpierw się najedzmy i napijemy. Uwaga. I to nam wskazuje, że mamy się udać na tą wyspę. Na tamtą. E, tylko tak, tutaj coś jest? Już nic. Więc tak, tym miłym akcentem chciałbym się z wami pożegnać. E, kontynuacja odcinka będzie w poniedziałek, czyli w następnym odcinku. Stwierdziłem, że zrobimy kontynuację, ponieważ odcinek byłby za długi, a chciałbym, żeby wam się przyjemnie oglądało. Więc do usłyszenia, do następnego, trzymajcie się i cześć!